Mały leszczyk. Na pineczkę wziął. No. Taki o sikalafon. Odepniemy go. Niech. To jest leszcz mały albo krąp. A moim zdaniem to jest krąpik. Nie? Krąpik.
Leszek.
Leszek?
Mhm.
A po czym ty tak poznajesz leszka?
Czekaj. No leszek.
Po czym leszka poznajesz?
Bo krąpy mają bardziej taki łeb zapadnięty.
Aha.
Taki garb mają.
No.
No ja idę po ten.
Mogę zobaczyć?
Dobra. Hyc.
Oto taką płociunię, <laughs> płotkę. Musimy ją odhaczyć.
O, tu.
Znudził mi się grunt. Zarzucone mam, ale nic nie chcę brać. Jakiś dzisiaj lewy jest. Taka płoteczka. No, przestań. Taka ładna. Wraca do wody. Na kukurydzę. Jedną. Na spławiczek. Z gruntu to pyk, pyk i cisza. Pyk, pyk i cisza. U brata jakiś leszczyk. A u mnie płotka. Na spławiczek.
Do góry spojrzę.
Coś większe. Leszcz. Nie, to jest to samo.
Czy na bok.
Za grzbiet. Już ładniejszy. No. Udało się złapać takiego leszcza. Branie było. Branie było. No nie. Ta zniewaga nie wymaga. Chodź tu, dziadu. Złapał się za garba. Napineczki. Ale już się wbił. To jak na żywca. Się wbił. No już nie rzucaj się. Zaraz mu to wyciągniemy. O. Taki leszek z robaków.
Taki ładny. Na brata wędkę akurat nie poszedł. No wiadomo gdzie poszedł. Nie będziemy dużo mówić. Coś się dzieje. Wcześniej była mała płoć, mały leszek też. Ten już większy. Może weszły już łowisko. Ładnie zanęcone. Może coś się będzie działo. Leci do wody. Poszedł jak dzik. Hitla.
Mały leszcz. Dzisiaj mamy okazję.
O Boże, to mniejszy od tamtego. Chyba.
Leszek. Ale silny drań. Co? Co? No ja pierdolę. O. Ładny. Ja zaraz.